No, no to powiedz, co zrobić, żeby było lepiej?
<laughs>
Tylko wiesz, odpowiedź na zasadzie wyjechać na zachód nie wchodzi w grę, no.
No, że na zachód nie, ale polecam prowincję Dolna Saksonia, lasy, <laughs> wiesz, dużo spacerów. Nie, nie, słuchaj, poważnie, wiesz co, to tak jak ci, ci mówiłem, wiesz, ja pamiętam lata dziewięćdziesiąte, wczesne lata dziewięćdziesiąte, bo wtedy, wtedy byłem najbardziej aktywny, to wiesz, no myśmy potrafili, ludzie o bardzo różnych poglądach, tak? Z jednej strony działać wspólnie po prostu w konkretnym celu, tak? Powstawały bardzo różne ugrupowania i to wiesz, jakby z ludzi, zresztą ludzie, którzy dziś są od sasa do lasa, w bardzo różnych, różnych klimatach politycznych, bo też mieliśmy różne klimaty polityczne, natomiast były konkretne cele, które nas łączyły i wiesz, no, wiesz, to trochę już później był Komitet Polska Czeczenia chociażby też, który łączył bardzo różnych ludzi, a który, który w sumie za, zapoczątkowali anarchiści krakowscy w dużej, dużym stopniu. E, e, ale wiesz, jakby z jednej strony. Zresztą też na przykład Federacja Anarchistyczna, która wtedy łączyła ludzi, wiesz, od, od y, anarchosyndykalistów, tak, gdzie wiesz, Marek Kurzyniec z jednej strony, z drugiej był Jacek Sierpiński, taki wiesz, y, bardzo konsekwentny libertarianin. I myśmy się spierali, tak? Myśmy się spierali. Ja pamiętam taki zjazd, to już było chyba w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, gdzie myśmy się, ja się z Kurzyńcem bardzo, bardzo kłóciliśmy o jakieś tam spory ideowe, ale w efekcie przyjęliśmy i ich pomysł działania, i nasz pomysł działania, tak? Po czym z Kurzyńcem wypiliśmy wódkę, on zasnął owinięty w podatki to kradzież, a ja zasnąłem owinięty w wojna pałacom, pokój chatom, tak? I myślę, że to było, wiesz, to było też ważne, tak? Że myśmy, wiesz, bo w tej chwili bardzo dużo tego wszystkiego jest y, tak naprawdę y, aktywnością wyłącznie wirtualną. Tak, bardzo dużo, wiesz, no ja akurat nie mam możliwości, bo trudno byłoby mi jakąkolwiek inną aktywność uprawiać mieszkając, mieszkając w Dolnej Saksonii. Ale wiesz, jakby sam ten, o tym, wiesz, jakby socjologowie internetu, badacze mówią, tak, że ten rodzaj kontaktu, który jest w internecie, trochę polaryzuje, tak, i powoduje, że to łatwiej jest się dzielić niż się łączyć. I, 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 i brakuje tego bezpośredniego kontaktu, takiej możliwości uzgadniania razem pewnych rzeczy. Ale co ja myślę, że jest taki, taki jest, jest w tym coś takiego, że E, właśnie ta, ta niewidzialna ideologia neoliberalna, która jest bardzo nastawiona na ja, tak? Na, na ten indywidualizm, tak? I to coś, co powiedzmy od, od sześćdziesiątych lat tak naprawdę, tak? Bo tu taką myślę cenzurą mógłby być sześćdziesiąty ósmy rok. Coś, co zaczęło się pojawiać w lewicy, to nastawienie na indywidualizm, na, na to, że ja chcę, żeby mnie było dobrze, że moja wolność osobista, moja e, tożsamość osobista, to wszystko powoduje, że zdolność do działania kolektywnego, do tego, że e, kogoś innego cele są co najmniej tak istotne jak moje, jest o wiele mniejsza. Tak, że jeżeli, wiesz, ja e, mówię w dyskusji, tak, podkreślam, mówię, no okej, tak, ale słuchaj, y, zginął człowiek robotnik, tak, i nikt się tym nie przejmuje, to jest też problem, tak, nie, nie tylko y, e, e, prawa L G B T. I ja dostaję odpowiedź, a co mnie to obchodzi? Od kogoś, kto o, ma gęby pełne lewicowych ideałów. Tak? E, wiesz, i to jest y, tego typu, tego typu mentalność, tak? Ja nie wiem do końca, skąd ona się bierze, tak? Wiesz, no Mark Fisher o tym fajnie pisał, jest taki jego tekst Zamek Wampirów, e, w którym opisywał to, tą mentalność. E, wiesz co, no to jest na pewno, na pewno w dużym stopniu tak, że y, bardzo dużo tych osób to są osoby z klasy średniej, to są młodzi ludzie z klasy średniej, z klasy inteligenckiej, tak, którzy tak naprawdę nie są w stanie pojąć, jak wygląda życie osób z klasy ludowej, jak wygląda życie e, pracowników, robotników. A że to są osoby, do których nie dociera, że ktoś pracuje za tysiąc siedemset, do których nie dociera, że ktoś się po prostu nie może utrzymać i że dla kogoś kluczową życiową sprawą jest minimalna płaca godzinowa, bo dzięki temu nie zarabia sześć złotych za godzinę, tylko dwanaście.
Słuchaj, ale to ja powiem więcej. Wiele z nich, wiele z tych ludzi zarabia tyle, ale że, że oni nie tylko łyknęli ten mit liberalny, że właśnie liczy się moja jednostka, ale, ale też łyknęli ten mit liberalny, że y, co prawda dziś zarabiam mało, ale to jest sytuacja tymczasowa. Ja już tutaj niedługo skończę kurs i będę...
Znaczy, wiesz co, to się, to się, mój drogi, nazywa, ja trochę to sam wymyśliłem, a trochę ściągnąłem od kogoś, coachingowa ideologia wiecznego zapierdolu.
<laughs>
To jest, wiesz, ja to też jest temat, który ja znam od środka, bo, bo sam się zajmowałem to, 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 to czymś takim, ale to jest właśnie taka, wiesz, ideologia sky is the limit.
Tak.
Tak? Ucz się i pracuj, wiesz, osiągniesz sukces, tak? Ale wiesz co, to też jest taki element czegoś, co w Polsce nastąpiło i co jakby w Polsce w ogóle wyrugowano, właśnie ten indywidualizm wyrugował nie tylko, czy nie tyle jakiekolwiek kategorie grupowe, ale przede wszystkim w Polsce w ogóle wyrugowano pojęcie klasy społecznej. Zauważ, ono się nie pojawia. Tak, jeżeli się pojawia jakaś właśnie tożsamość, to na zupełnie innych rzeczach oparta. Tak, natomiast świadomość tego, że istnieją klasy społeczne, że mamy bariery, a Polska jest krajem, gdzie te bariery są ogromne. Tak, mamy chyba najniższą, czy jedną z najniższych tak zwanych mobilności y, pionowych, czyli możliwości awansu społecznego w Unii Europejskiej. Czyli jeżeli ktoś pochodzi z rodziny o niskim statusie, niskim wykształceniu, ma bardzo małą szansę, żeby, żeby to poprawił, tak?
Mm.
To na to się składa wiele czynników, chociażby to, że jak pochodzisz z małego miasteczka, to nie masz kurwa szansy się utrzymać w dużym mieście na studiach. Z wielu powodów, nie? E...
Znaczy to ja bym dodał do tego, że masz małą szansę yy, właśnie awansować przy założeniu, że robisz to zgodnie z regułami gry, no. No bo jak można podać mnóstwo przykładów ludzi, którzy na przykład no, zmienili swój status społeczny, ale poprzez działalność czy to mafijną, czy po prostu jakieś tam, nie wiem, różne takie rzeczy, które, no, którymi nawet oficjalnie się nie chwalą, jak się dorobili, no.
A no tak. No tak, wiesz. No tak. A czy wiesz, no to jest to, co ja stwierdziłem pewne, już trochę lat temu, jak mieszkałem na Pradze, że to właściwie jedyna szansa na karierę to jest kariera w handlu narkotykami.
No nie tak, że no wiesz, no i są, są na przykład, no, no tutaj taki proceder, no jak już jesteśmy y, przy Niemczech, no to mam brata pracującego w Niemczech, no i pracuje na budowie, gdzie y, jest pięćdziesięciu Polaków.
No ale wiesz, znaczy upraszczam, tak?
Y, ale ci Polacy są, Polacy są rotacyjni. Y, no i ktoś, kto po prostu regularna tutaj praktyka jest niewypłacanie pensji na czas. Regularna praktyka jest wypłacanie mniejszą pensję niż to było mówione, to znaczy, no, że po prostu masz robić tyle i tyle godzin, nadgodzin i tak dalej, i tak dalej. I człowiek dostanie pensję, no ale jak sobie policzy, ile on powinien dostać, to mniej, tak.
Mhm.
A jak się za bardzo stawia, no to go ka- każą mu wracać, przyjeżdża na jego miejsce jakiś inny.
No i to jest bardzo, bardzo no, dobry interes, no, bo to masz właściwie nieograniczone pole rekrutacji właśnie fizycznych robotników z Polski, którzy przyjeżdżają do Niemiec, pracują jak niewolnicy. Mój brat pracuje siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden godzin tygodniowo, inni właśnie pracują mniej więcej tyle samo. No i mnóstwo ludzi jest no, oszukanych przez tego gościa, który to, który to wszystko ustala, załatwia i tak dalej. No, poprzez fakt, że on zna niemiecki, umie to wszystko zorganizować i, i, i oni jakby, no, ci, ci robotnicy na samym dole tam jakby tej budowy, to oni owszem zarabiają pensję niemiecką.
No tak.
Problem jest taki, że to jest pensja niemiecka przy sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu godzin pracy tygodniowo, no. I wtedy rzeczywiście, o, zarabiam tyle co Niemiec, no ale pracuję dwa razy więcej od niego, no.
No tak, znaczy, wiesz co, to jest, bo to jest akurat coś, ja o tym ostatnio czytałem, bo ja jakby śledzę, że tak powiem, dyskusję Polaków mieszkających w Niemczech, nie? I to jest nagminne, tak? Jest mnóstwo takich przypadków, że ludzie e, e, do dziś zresztą nawet są przypadki, że trzeba zapłacić pieniądze przy rekrutacji, tak? A potem ktoś zostaje na lodzie, tak? Że ludzie przyjeżdżają do Berlina, ostatnio czytałem, przyjechali do Berlina, pracowali tydzień, po czym firma zniknęła, która ich ściągnęła. I do widzenia, nie? I to jest, i to jest nagminny, wiesz, zupełnie dlatego e, najlepiej jest przyjechać bezpośrednio do Niemiec i tutaj z kimś rozmawiać, tak? Tutaj się zatrudniać bezpośrednio. Jasne, że to nie jest takie łatwe, nie każdy może. Tak, ja miałem na przykład ten luksus, że ja jadąc do Niemiec miałem już umowę podpisaną, mieszkanie, ubezpieczenie, wszystko, tak? Ja zostałem jakby ściągnięty jako, jako człowiek, który jest specjalistą od, od mojej roboty po prostu, tak? I wtedy, wtedy po prostu masz takie same prawa i, i takie same wszystkie świadczenia jak Niemcy. Tak? Natomiast te firmy pośredniczące to jest zresztą, wiesz co, to też jest, o to też jest, ja o tym będę robił film, natomiast to też pokazuje różnicę między Niemcami a Polską, bo, bo to jest na przykład problem, który jest w branży mięsnej bardzo duży, bo teraz, yy, nie pamiętam nazwy, yy, trochę na, na południe, to jest chyba Nadrenia, w Nadrenii chyba. Tam jest, są wielkie zakłady mięsne, które zatrudniają sześć tysięcy pracowników, to są głównie imigranci, najwięcej jest Rumunów, prawie tysiąc Polaków. I na sześć tysięcy osób okazało się, że półtora tysiąca jest zakażonych koronawirusem. Tak, natomiast jakby no mechanizm prosty, zakłady mięsne, czyli niższa temperatura sprzyja roznoszeniu wirusa, dwa, warunki pracy, ściśnięcie i tak dalej. Amazon, kopalnie, tak, w Polsce firma Nina na przykład produkująca, produkująca E, mrożonki. Tam z jednej zmiany ze stu osób sześćdziesiąt było zakażonych. E, tylko widzisz, o tym, że w Ninie było, było takie zakażenie, to się przemknęło i nie wiadomo, co tam dalej się dzieje. Ja sprawdzałem wczoraj na stronie gminy, to nawet na stronie gminy nie ma informacji. Żeby było śmieszniej, w komunikacie no, o zakażeniach są kurwa dwie wersje. W jednym komunikacie, bo masz Excela wklejonego i tekst pisany. W tekście pisanym masz sto dwadzieścia zakażeń, w Excelu dwieście czterdzieści. Wiesz, i to tak wygląda, tak? Jak były zakażenia w kopalniach, to efektem było głównie, gdyby nie Śląsk, to już by nie było wirusa. I taka nagonka na górników. Natomiast...
Ta nagonka to się wzięła, jakoś tak zbiegła się z czasem wtedy, kiedy górnicy chcieli robić protesty.
No tak, oczywiście, <laughs> wiesz. Ale, ale wiesz co, tak zbadali, zbadali w tym zakładzie, okazało się półtora tysiąca ludzi e, zakażonych z sześciu tysięcy. E, kierownictwo firmy zaczęło oczywiście twierdzić, że to przez to, że ci emigranci to pojechali do domu i przywieźli wirusa. E, e, natomiast reakcja od szczebla gminy po rząd berliński i reakcja większości mediów była taka, że należy surowo ukarać nieprzestrzegających praw pracowniczych i zaostrzyć reguły i podnieść kary za nieprzestrzeganie praw pracowniczych w przemyśle mięsnym i skończyć z procederem zatrudniania właśnie przez te firmy pośredników. Tak? I to jest reakcja w Niemczech. Tak? Reakcja w Polsce: albo nie mówimy, albo robimy nagonkę na tych zakażonych pracowników. Wiesz, i tu jest znowu temat wyborów. To jest znowu temat wyborów, bo dopóki nie pojawi się w wyborach ktoś, kto w takiej sytuacji nie wyjdzie i powie, trzeba surowo ukarać firmy, które do tego dopuściły, a nie robi się nagonkę na pracowników, to wybory są bez znaczenia.
Słuchaj, a jeszcze o tej ideologii chciałbym zapytać, no bo yy, no powiedziałeś, że tak od lat sześćdziesiątych mamy rozpowszechnioną tą ideologię indywidualistyczną, która doprowadziła do tego, że ludzie, no, coraz trudniej im działać wspólnotowo, kolektywnie i że po prostu...
Mhm. Znaczy myśląc o jakimś wspólnym dobru, tak?
No tak, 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 tak. Czy twoim zdaniem to pojawienie się tej ideologii to po prostu jakaś taka rzecz, że nie wiem, cywilizacja ewoluuje, czy też no jakaś no, świadoma tutaj robota określonych sił, no bo obiektywnie no to burżuazja korzysta na tym, że mamy taki rozpowszechniony indywidualizm.
Wiesz co, ja myślę, że wiesz, to, to jest jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Bo jakby z jednej strony to są, wiesz, no jakby naturalne procesy, tak? Jakby do, jak dążenie do wspólnotowości jest naturalnym procesem, dążenie do, do indywidualizmu też jest naturalnym procesem, tak? Masa różnych czynników powoduje, że raz to bierze górę, raz to. Wiesz, to jest trochę taki moim zdaniem proces chaotyczny z jednej strony, tak? Tak jak z pogodą, tak? Nigdy nie jesteśmy, nie, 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 nie wiemy, co tak naprawdę powoduje jakąś zmianę do końca. Natomiast e, to jest też dla mnie oczywiste, że różne zmiany są na rękę e, na przykład wielkiemu kapitałowi i on będzie takie zmiany wspierał, tak? Wiesz, jeżeli, słuchaj, no to jest taki, wiesz, no to tak jak, nie wiem, no ze związkami zawodowymi, tak? Związki zawodowe będą silniejsze, słabsze, powiedzmy teoretycznie. Jeżeli sytuacja klasy robotniczej była cięższa, no to związki zawodowe wal-, twardo walczyły, osiągały sukcesy, więc ludzie szli do związków. <clears throat> Jak było względnie dobrze, no to w naturalny sposób związki zawodowe osiadały na laurach, mniej ludzi uznawało sens udziału w związkach, działania w związkach, więc związki słabły, tak? I to jest, można powiedzieć, naturalny proces. Ale oczywiste jest, że w interesie właścicieli firm jest to, żeby te związki były jak najsłabsze. Więc będą podejmować różne działania, żeby te związki osłabiać. Tak? I tu jest, można powiedzieć, że to jest dokładnie to samo, tak? Że jeżeli, wiesz, mamy, nie wiem, powiedzmy <clears throat> dwie frakcje czy dwie partie lewicowe. Tak? Jedną taką y, y, radykalnie propracowniczą, taką hardkorową, y, robotniczą. Drugą mamy właśnie taką bardziej taką lewicę neoliberalną, jak to fajnie Janek Śpiewak określił, czy taką, wiesz, trzecią drogę Blaira. E, no to w tym momencie jest bardzo proste pytanie. E, którą z tych partii będą, będzie sponsorował wielki kapitał? Tak? Która będzie dostawała datki. Tak? To jest oczywiste.
No, no poza, poza, po, poza datkami to jest jeszcze regularne zapraszanie do mediów, robienie jakichś takich rzeczy, że tam, nie wiem, Marcelina Zawisza trafiła do jakiegoś rankingu i później partia, że tam, nie wiem, chyba Forbesa czy czegoś tam, jakiś ranking młodych liderów, amerykański ranking.
Tak, wiesz, ja nie jestem zwolennikiem, to... Oczywiście. Mhm.
I oni, na, partia Razem, <laughs> jako swój największy sukces podała, że Marcelina Zawisza wśród jakichś tam innych, nie wiem, Amerykanek czy coś, trafiła na, na taką listę. No i wiesz, no i w ten sposób już od razu, no, no kasa to, spo, to dużo, ale oni dostają nie tylko kasę, no.
No tak, oczywiście, miejsce w mediach, wiesz, Znaczy, natomiast ja jestem, wiesz, jakby bardzo przeciwny teoriom spiskowym, tak? Bo moim zdaniem teorie spiskowe zamazują istotę konfliktu. To tym nie ma nic tajnego, to są bardzo proste i oczywiste mechanizmy. Tak? Ja od jakiegoś czasu mam powiedzenie, warto wracać do klasyków, klasyków marksizmu. Tak? Jest to po prostu klasyczna walka klas, prowadzona bardzo różnymi metodami. Jeżeli sobie to uświadomimy, to większość tych zjawisk jest dla nas zrozumiała i prosta.